Pierwszy pacjent zatruty dopalaczami trafił do szpitala w Trzciance tuż po godzinie ósmej rano, ostatni po dwudziestej trzeciej. Kilku przywieziono ze szkoły, innego młodego mężczyznę z pracy. Wszyscy tracili przytomność.
Tych pacjentów było dużo, bo siedmiu łącznie, to jest dużo, tak? Z, tu, z punktu widzenia klinicznego, z tych objawów, których pacjenci demonstrowali, było podejrzenie, że pacjenci ci zażywali substancje psychostymulujące.
Udzielono im pomocy, pobrano krew na obecność substancji i powiadomiono sanepid. Takie są procedury. Nic więcej nie można zrobić, bo dopalacze lub substancje zastępcze są po prostu legalne. Można je bez trudu zdobyć choćby za pośrednictwem internetu, gdzie kuszą nazwami.
To są bardzo bajeranckie nazwy: wiśniowy sad, czereśniowy sad, rozpałka, czerwony piasek, piasek to środek do bidetu.
Na opakowaniach są ostrzeżenia, że dany środek nie służy do spożycia. Są to środki kolekcjonerskie albo do prania lub czyszczenia. Są pod postacią papierosów lub kadzidełek.
Dopalacze dają dużego kopa, przydaje się to na siłownię. Tak samo przed imprezą inny rodzaj dopalaczy. Na przykład dzięki nim możemy się lepiej bawić, rozkręcić się.
Tyle, że taka zabawa po dopalaczach może zakończyć się tragicznie. W kraju były już trzy zgony po nieznanych substancjach. Nie ma miesiąca, by do pilskiego szpitala nie trafiały osoby zatrute dopalaczami. Średnio są to trzy cztery przypadki w miesiącu. Coraz częściej niestety są to gimnazjaliści, stąd trafiają na oddział dziecięcy. Zachowują się dziwnie, choć testy na obecność narkotyków dają wynik negatywny.
Domyślamy się, że zostały spożyte, pod różną zresztą postacią, po objawach klinicznych, po zachowaniu, czyli czasami halucynacje, czasami niepokój, czasami pobudzenie, agresja, a więc te dzieci stwarzają niebezpieczeństwo dla nas jako personelu, a przede wszystkim dla naszych mniejszych pacjentów.
Trudno też ich leczyć, bo lekarze nie zawsze wiedzą, z jaką substancją mają do czynienia. Trudno walczyć w ogóle z tym zjawiskiem. W Pile jest jeden sklep stacjonarny z dopalaczami, regularnie kontrolowany przez inspektorów z sanepidu w asyście policji. Sanepid konfiskuje podejrzane substancje, zakazuje ich sprzedaży i nakłada kary grzywny, a właściciel się odwołuje i zmienia nazwy firmy.
Gdy poszliśmy na następną kontrolę, okazało się, że w tym samym miejscu działa już inna spółka i wprowadza znowu środki podejrzane o to, że są to środki zastępcze do, do obrotu.
Od maja ubiegłego roku nazwa tej firmy zmieniła się pięciokrotnie. Policja także jest bezsilna, bo polskie prawo zezwala na sprzedaż dopalaczy. Funkcjonariusze mogą jedynie edukować młodzież.
W ramach tych działań przeprowadzamy cykliczne spotkania z młodzieżą, z nauczycielami, a także pedagogami, mające na celu uwrażliwienie na ten temat, na temat właśnie uzależnień różnego typu.
Z jakim skutkiem? Raczej miernym, skoro statystyka rośnie, a wiek dzieci zażywających dopalacze maleje.